Nie wiem, czy to pokazywałam, czy nie, ale chyba pokazywałam, ale, albo nie pokazywałam, nie wiem.
Hej, hej, witajcie. Zapraszam dzisiaj w końcu na denko. Tak się zbierałam do tego długo, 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 a nie jest wcale tego tak dużo. Zapraszam do oglądania dalej. Zacznę sobie od produktów, które nie zużyłam, których nie zużyłam do końca, ale po prostu no, nie mogę już ich zmęczyć. Wykorzystywałam je też w różnych innych celach, to znaczy do mieszania kolorówki do włosów. I tak, nie sprawdziły mi się absolutnie te odżywki do włosów z Eveline. Była to tak. Peptydowa odżywka regenerująca, peptydy, olej z pestek dyni, olej brokułowy, olej makadamia, masło mango, masło shea. Włosy zniszczone, przesuszone, szorstkie w dotyku. Zaraz powiem, o co mi chodzi. Peptydowa odżywka nawilżająca. Może już nie będę czytała tych składów, bo to długo, a one i tak są do niepolecajek. Peptydowa odżywka wzmacniająca. Z opisów to by się wydawało, że to jest wielkie coś, a tak naprawdę waliłam tego no bardzo dużo na dłoń i nie czułam w ogóle po spłukaniu włosów z tej odżywki, nie czułam jakiegoś efektu. Nie, włosy nie były śliskie, nie były łatwe do rozczesywania, po prostu ona moim włosom nie robiła żadnych pozytywnych doznań. Także nie mogę ich polecać. Ich jest naprawdę już końcóweczka, ale już postanowiłam porządki w łazience zrobić, więc ja już wyrzucam, bo też mają swoje. Także te produkty mi się absolutnie nie sprawdziły, po prostu nie czułam, że cokolwiek robią mi na włosach. Wiecie, o co chodzi? No.
Korka już nie wzięłam, wycieram, wiecie, żeby tak jakoś <laughs> nie było czegoś, niespodzianki jakiejś.
Solverx. Pianka do mycia i demakijażu twarz i oczy. Sensitive Skin. Najbardziej delikatny, delikatny sposób oczyszczania twarzy. Nie będę też czytała składów, bo mi się ta pianka nie sprawdziła za bardzo. Ja lubię bardziej treściwe produkty do demakijażu, jak na przykład jakieś kremy oczyszczające już po olejkowaniu, po demakijażu olejowym, makijażu. No i lubię kremy, na przykład żele, ale pianek nie za bardzo. Stosowałam ją, jeszcze ciut, ciut tam jest, ale już. Stosowałam ją z reguły do porannej pielęgnacji, do porannej, do porannego mycia twarzy. Raz miałam taką piankę kiedyś, taka była, wiecie, taka masna, taka treściwa. Ta też niby nie znikała, była dosyć fajna, ale na pewno już Nie wrócę do niej. To też jest moje takie anty, antypolecajko, bo no, no nie, no ja nie lubię w ogóle formuły do mycia twarzy w piance. Pewnie są zwolennicy i ja wiem, że są. Wiem, Eliś, wiem, <laughs> ale no nie, no ja po prostu nie lubię pianek. Może dlatego. I w ogóle pachniała bardzo męsko, jak dla mnie. I skoro jesteśmy przy demakijażu, to tutaj mam oczywiście moją ukochaną Faceboom Skin Harmony, olejek do demakijażu. Eveline Beauty and Glow seria, delikatny olejek do demakijażu i oczyszczania, twarz, oczy, usta. I teraz tak, pod względem zmywania makijażu nie mam zastrzeżeń do żadnego. No tego, ten jest mój sprawdzony, ulubiony, od dawna ukochany, aczkolwiek go już nawet teraz nie kupuję, bo coś innego mam, testuję. Słuchajcie, no na razie go nie kupuję, tak powiem. Ten kupiłam z polecenia Kasi i powiem Wam, że też bardzo dobrze mi się sprawdził. Jedyne małe ale mam właśnie do ilości, ale nauczyłam się już dawać mniej na rękę, na dłoń nalewać, nie trzy cztery pompki, tylko dwie. No jakoś daję radę. I tak mi on po prostu dłużej służył. Natomiast też absolutnie nie szczypie w oczy, fajny ma zapach, taki bardziej olejowy, spożywczy niż ten. Ten jest taki delikatny, fajny, lubię. No, tego jeszcze nic nie przebiło. Tego. Także to tak prawie na równi gdzieś tyle. <laughs> Ale spokojnie, mogę to polecić z Eveline ten Beauty and Glow delikatny olejek. Tak.
Nagrywam dzisiaj telefonem po prostu, żeby było szybko, nie chciało mi się całego studia rozkładać, więc widzicie, dałam moją holograficzną płachtę z tyłu.
Tutaj mam trochę jeszcze w butelce, ale to też nie ten produkt, bo bardzo fajna butelka. I powiem Wam, że przelewam coś, co jest do przelewania, czyli jak kupuję coś w saszetkach. Kupiłam kiedyś w Aldiku Bambino. Bambino Rodzina, ochronny żel do higieny intymnej, wspiera mikrobiom okolic intymnych, zawiera kwas mlekowy, żurawinę. Wiem, że żurawina jest dobra na te sprawy, więc yy, odpowiedni dla osób ze skłonnością do infekcji okolic intymnych. Utrzymuje pH neutralne do miejsc, dla miejsc intymnych, koi podrażnienia, chroni skórę przed wysuszeniem. czterysta mililitrów i słuchajcie, bardzo, bardzo fajnie mi się sprawdził. Nie był drogi, zawiera ekstrakt z żurawiny, kwas mlekowy, mleczan sodu i alantoinę. Oczywiście producentem jest Nivea Polska Spółka z o o, tak?
No więc to już takie firmy, wiecie, kultowe. I Bambino, no to Bambino chyba każdy zna, każdy wie, mydeł-, mydełka dla dzieci Bambino, prawda? Także, a tutaj mam przelane już inne po prostu żele, już nawet nie pamiętam, co tu wlałam. Hmm. Chyba coś z Oriflame'u tutaj teraz jest, potem sobie wleję z Avonu, bo wiecie, że zamówiłam i też będę sprawdzać, no, także tak, to, to jak spotkacie, mogę polecić spokojnie. To bardzo, bardzo miło się tego używało.
Taka trochę drobnica tu jest, wiecie, to tak niby mało, ale ja tak będę gadać o tym chyba <laughs> dłużej jednak.
Słuchajcie, do denka tu jest troszeczkę, jeszcze ciut, ciut, ale już daję moje ukochane olejki Advanced Techniques Avon Ultima, Ultimate Shine, Shine Treatment Serum i Reconstruction Treatment Serum. Ja Wam to zbliżę. Te dwa, one są bezbarwne. Jedno to jest serum połysk do końcówek, a drugie serum regeneracja. To jak te olejki działają, a jak pachną. Jedna pompeczka, patrzcie. Patrzcie, patrzcie, patrzcie. Włos zaraz jest wygładzony, nie wygląda na tłusty, ma połysk i po prostu mm, zapach najdroższych perfum. No, uwielbiam. To potem troszkę przeschnie. Włosy są wygładzone i sypkie. No i pachnące, no pachnące przepięknie. Także to już jak najbardziej polecam. Link w opisie do mojego sklepu w Avonie. Ok, teraz tak. Teraz już po kolei z takiego pudełeczka, bo to były większe produkty, które przyniosłam z łazienki. Zużyłam tego typu maseczek chyba cztery czy pięć różnego rodzaju. Zostawiłam tylko jeden papierek, no bo to już dla mnie jest typowy śmieć. No nie mogę czegoś takiego <laughs> trzymać, ale już naprawdę ja sobie chyba zrobię wielki wór. Wielki wór i to no fajne te, te maseczki, ale takie no niczego nie urywają. Jednak do odświeżenia, nawilżenia, to jest akurat seboregulacja, ekstrakt z zielonej herbaty, kwasy A H, słodka pandziula. No to to z Biedronki, nie z tej firmy Newki. Jak ktoś lubi, dlaczego nie?
Jak jestem w Biedronce i przy okazji jakaś promocja na to widzę, że tam druga za grosz czy coś, to wezmę, nie? Ale żeby tak za tym biegnąć, to nie.
O, i tutaj mam krem z apteki, znaczy ja kupiłam w aptece, Ziaja Med. Aż roz, rozkroiłam. Tutaj jest krem do rąk, nawilża, wygładza, regeneruje na dysfunkcję skóry suchej. To jest mocznik dziesięć procent.
Wiecie co, aż sobie chyba pokremuję tą resztką, może, o jakie to zaschnięte.
Coś mi się dzieje z rękami, nie wiem jeszcze co. Albo się wybiorę do dermatologa, albo odstawię pewne kosmetyki, które podejrzewam o to, że mi zaburzyły barierę hydrolipidową skóry dłoni. Zakładam już rękawiczki do mycia garów, bo wiecie co, no po prostu to, co mi się tutaj dzieje, to zgroza. To jest jedno swędzenie, jest taka gruba skóra i pękająca. Słuchajcie, i to jeszcze tutaj nigdy nie miałam, o, tu. Teraz jest to nawilżone, to, to tak nie wygląda brzydko, ale jak to jest suche, to jest po prostu masakra. Nalewam coś na dłonie, myję się. Nie wiem, ja mam podejrzenia, ale to muszę sprawdzić. Jak odstawię te kosmetyki i to mi się załagodzi, to ja będę pewna, że to było od tego. Więc na razie nic Wam na ten temat nie mówię. Jakie mam podejrzenia, bo nie chcę po prostu czegoś fałszywie oskarżyć.
Ale mam podejrzenia.
Serum, dopiero co mówiłam o tym, że tak uwielbiam Oriflame, seria Optimals, serum Hydra Radiance. Jest bardzo, bardzo fajnie nawilżające, wygładzające, idealnie pod krem, pod makijaż, yy, na dzień. Super. No wiadomo, na noc używam y, takie jakby mocniejsze produkty, bardziej treściwe, no wiecie, nie? No. Ale to, to jest super. Też znajdziecie link w opisie. Bardzo lubię. I
No i. No i to od razu. No bo ja muszę wycierać. No ja takiego brudnego nie pokażę. To też stało tyle czasu. Czekało na, na nagranie. No jak będzie włosek jakiś, to przepraszam.
z tej samej serii krem, krem na dzień, tak, krem mega nawilżający pod oczy, mega nawilżający, idealnie sprawdzający się pod korektor, pod makijaż. Hydra Radiance Eye Cream. No i od razu krem na noc. Także widzicie, zużyłam całą serię tych produktów Oriflame Hydra Radiance. I to nawilżenie to ja lubię. Czuć nawilżoną skórę. To jest rewelacja, zwłaszcza ten krem pod oczy. Jest lekki, ale treściwy i taki dający takie poczucie napicia się skóry pod oczami. Wiecie, nie ma tej Sahary potem po nałożeniu korektora. No to jest dla mnie najważniejsze.
Okej, yy, no i tak w sumie to niedużo.
Eveline Serum Shot pięć procent kofeina. No to się już bardzo mi zestarzało i tyle już idzie do wyrzucenia, bo to już swoje ma. Powiem Wam tak. Kilka opakowań tego zużyłam, ale już dość. Nie wiem, już po prostu mi się to prze, przejadło. Z tego tytułu, że to migruje, Chyba żeby na noc, ale na noc, jak mówię, mam treściwsze rzeczy. Chyba żeby na całą twarz. Po tym już żeśmy z Eligią stwierdziły, że po tym się rozjeżdżają cienie. Teraz mi się jakoś nie rozjeżdżają, nie stosuję, no i na razie odpuszczam.
Dobra, to już co zużyłam, co wyjęłam powinno być, ale już dobra, wiecie co, niech już leci tu.
Wykończyłam mgiełkę Glam Shop, jeszcze w tym starym opakowaniu. Mgiełka do twarzy wykończeniowa. Nie muszę chyba nikomu mówić, że jest fajna, nawilżająca. Nie tak bardzo przedłużająca trwałość makijażu, ale dająca takie poczucie nawilżenia, ukojenia. Zdejmuje strasznie, strasznie, strasznie dobrze pudrowość. Zużyłam balsam Fruit z firmy Bell. Tak, bardzo dobrze mi się sprawdził, aczkolwiek nie był taki treściwy jak na przykład Choco Glamour z Eveline.
No taki przyjemny, powiedzmy.
Już bym ponownie chyba go nie kupiła. Ale nie narzekam, był fajny. Zużyłam ProRetin Eveline, może najpierw pokażę. Krem pod oczy, ProRetinol, sto procent Bakuchiol Intensive, Intense hypoalergiczny. Silnie liftingujący koncentrat pod oczy i na powieki. Wygładza zmarszczki, redukuje cienie i opuchnięcia.
No.
Nie wrócę do tego. Nie. Yy, dla mnie jest to za, za gęsta formuła. Wiecie, może on i działał, ale, ale na noc go nakładałam właśnie, na noc. To był tak treściwy, tak mocny, ciężki, że miałam wrażenie, że on mi się nie wchłania. Coś takiego. No, nie, to nie wrócę. To jest najlepsze moje, co mogę powiedzieć, antypolecajkowe. Nie wrócę. I teraz coś, do czego też na pewno nie wrócę, bo to raz, że drogie, jak fix, a dwa, że nie robi mi te, nie robiło mi tego, co ja potrzebuję, żeby mi robiło. No dobra, już nie będę, to jest wszystko poprzecinane, słuchajcie, bo wygrzebałam do końca. Mary Kay, krem pod oczy.
For the Advancing of Aging to jest Volufiirm Eye Renewal Cream Augen Cream.
Było tego czternaście gram, mam poprzecinane te tubeczki, zużyłam dwie. I szczerze Wam powiem, odnosząc się do filmu yy, z moją nową pielęgnacją, którą pokochałam, no to tego kremu akurat nie pokochałam. Zamówiłam sobie potem znowu kolejny. Mówię, no może dłużej trzeba poużywać.
Ale żadnego to żelazka pod moim okiem nie zrobiło. Nie, no, no bez przesady.
Volufirm to jest to samo, czyli miałam dwa kremy, widzicie, zużyte są i Powiem Wam tak, te dwa kremy dla mnie nie zrobiły mi tego pod oczami, co robią mi od razu kremy z Oriflame Novage. Naprawdę. Jeden mam Whirl Smooth Eye Cream, a drugi mam Lift Eye Cream. Też Wam polecałam, pokazywałam. No do tego na pewno już nie wrócę, no bo to dla mnie nie, nie zrobiło pod oczami kompletnie nic. Jeszcze było, tak, to takie było właśnie też gęste. Nie miałam poczucia, że to się wchłania, ten produkt i tak jakby leżał mi na skórze, a poza tym troszkę szczypały mnie oczy. Nie za mocno, ale jak się dostał do oczu, no jak się kładzie człowiek na poduszce, to różne rzeczy i przetrze oko i coś. Jak się dostało do oka, to czułam dyskomfort i takie łzawienie do kącika. Także to też nie wrócę na pewno. Dalej, bardzo fajne, bardzo fajne, powiem. Serum Time Wise Repair Volume Lift Advanced Lifting Serum dwadzieścia dziewięć mililitrów. Oczywiście tu jest pompka airless, wszystko do góry podchodzi. Mary Kay. I powiem Wam, że jeszcze coś wycisnęłam. Yy, powiem Wam, że mleczkowe, treściwe, przyjemnie pachniało. Yy, te nowe Time Wise nie pachną w ogóle. Ja lubię, jak troszkę pachnie. Tak, to ładnie pachnie, tak, tak delikatnie. Yy, bardzo dobry produkt i powiem Wam, że to serum, za tym serum trochę tęsknię. No ale mam inne, mam inne i tak samo będę już teraz chyba o wiele tańsze zamawiać z Oriflame. No to jednak trochę kosztuje, prawda? Tylko z drugiej strony, czy to robiło coś znowu takiego, wiecie, wow? Dobre, fajne, ale nie, chyba nie warte aż tylu, aż tyle kasy. Jak ktoś z Was ma Mary Kay, czy używał, to wie, o czym może mówię. I tu jest coś, co było genialne. Krem na noc. I to jest Time Wise Repair. To jest z tej takiej najdroższej y, linii z Mary Kay. Słuchajcie.
No i brzydko to wygląda, bo to już wiadomo leży. Muszę wytrzeć i Wam pokażę.
Tutaj jest pompka Airless. I pompujemy sobie krem do góry. Tutaj wychodzi. I na przykład, na przykład taki booster, tak? I jak to wycisnę jedną pompeczkę, bo to tak jedną pomp-, jedna dawka, to tu sobie kropelkowałam, mieszałam taką y, szpatułeczką, co tutaj była, i nakładałam razem z tym boosterem. I powiem Wam, że ten krem na noc bardzo dobrze mi się sprawdził, bardzo dobrze.
I opakowanie sztos. Opakowanie naprawdę rewelacja. Ja już Wam mogę powiedzieć, bo nie wiem, kiedy zmęczę ten krem, on już się zakurzył. <laughs> I to na przykład będzie moja odradzajka. Przynajmniej u mnie się nie sprawdza. To jest Mary Kay i to jest Time Repair Volume Firm Day Cream S P F trzydzieści. Szczypie w oczy mnie, zostawia głupi posmak w ustach i jest cholernie tłusty. No, czasami jak mam zamiar wyjść rano z psami, jest duże słońce i nie mam zamiaru się potem malować, to powiem Wam, że ja go nakładam. Ale patrzcie, tego zużyłam momentalnie co wieczór, a tego nie mogę zmęczyć. A to jest na dzień krem z S P F trzydzieści. I to nie jest pięćdziesiątka, żeby tak, wiecie, mocno oddziaływały na śluzówkę, na spojówkę, no nie wiem, a to no nie bardzo.
Szkoda wywalić, on kosztuje ponad dwie stówy, więc wiecie, no jakoś go zmęczę.
Chciałam Wam pokazać zużyte perfumy, ale wiecie co pomyślałam? Że może zrobię osobny film perfumowy. I wtedy zrobimy tak. Jakie perfumy zużyłam, też powącham, przypomnę sobie, jak ten zapach na mnie oddziaływał. Więc perfumy odkładam, tylko tak troszkę pokażę, ale no, zrobimy film.
Wiecie, że ja nie wiem, co to jest? Wszystko się pozdzierało. Ale z tego, co widzę, to to było chyba jakieś serum do rzęs. Nie wiem. Nie wiem. <laughs> Naprawdę nie wiem. I to jest hit. To jest hit, bo tutaj nic nie wyczytam. No nie ma. Nic. To jest tak zdarte już tu. Ja nie wiem, co to jest w ogóle. Dobra, no to nie ma tego. Nie wiem.
Essence Grow Like a Boss Lash and Brow Growth Serum. I teraz tak, to było do, to było do rzęs, tak, jako taki eyeliner, a to do brwi. Puh, co tu się już porobiło? A to do brwi. Zakręcam, nieładnie to wygląda. Nie robiło nic. Koniec. Absolutnie nie polecam. Słuchajcie, jak dorwiecie to, to nie bierzcie. Lecimy teraz ostatnie trzy opakowania. Tak. Pierwsze. Była kiedyś bardzo fajna promocja w Kontigo. Płatki pod oczy można było kupić w bardzo, bardzo dobrym yy, rabacie. Z bardzo dobrym rabatem. Mam tu jedne płatki. To były złote. Tak. Złote były fajne i fajnie wykrojone. dwadzieścia cztery K Gold and Peptide Solution Ampoule Eye Patch Farm Stay, tak.
Tu jest Made in Korea i to wszystko. Płatków było sześćdziesiąt sztuk, czyli starczyło mi przy codziennym używaniu na miesiąc, na trzydzieści dni. Ale nie używałam ich codziennie, bo używałam naprzemiennie. Tak, pootwierałam sobie wszystkie płatki, bo chciałam wiedzieć, jak które działają. Black Caviar, Hydrogel Eye Patch, Korea, oczywiście. No jak się domyślamy, płatki z ekstraktem z czarnego kawioru, czy z czarnym kawiorem. Bardzo zjeżdżały, ślizgały się strasznie i były troszkę grubsze niż te złote. Niemniej jednak działały fajnie. W ogóle w płatkach siedziałam może pół godziny, bo nałożyłam płatki i szłam robić owsiankę. No i potem po zjedzeniu owsianki zdejmowałam płatki i robiłam pielęgnację. I firma,
A ta firma, nie wiem. Black Caviar? Nie wiem, co, czy to ta firma to jest? Może i tak. No tak, no Black Caviar, no nie wiem. Nie doczytam, co to za firma, słuchajcie, no takie koreańskie napisy.
i tu mam firmę Oriena Double Shot Coffee Hydrogel Eye Patch Peptide Complex sześć Coffee Extract. Te były super. Te były fajne, te były brązowe, te były czarne, a te były złote. Jeżeli chodzi o te płatki, wszystkie, wszystkie trzy. Nie wrócę, bo zdjęłam płatek, skóra była ściśnięta, przyprasowana, tak? Podobnie jak te płatki z Mary Kay. Ona była przyprasowana, ale w momencie, kiedy ja zaczęłam nakładać jakieś serum pod oko, krem pod oko, skóra wróciła do pierwotnego kształtu. Fakt, była nawilżona, była ukojona. Może trochę te worki moje były zminimalizowane, bo ja te płatki dawałam bardzo zimne, ale potem to i tak wszystko wraca do pierwotnego kształtu. Także no, no niepotrzebne wydawanie kasy. Wolę treściwsze kremy, naprawdę. Nałożyć serum, nałożyć krem, niech siedzi i niech się wchłania. Chociaż te płatki też wysychały, a pod spodem musiało się trochę wchłonąć. No nie ma siły. No ale wiecie, no to tak jest. Dla mnie te płatki wszystkie, w ogóle te hydrożelowe bardzo polubiłam. Bardzo, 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 naprawdę. Ale nie wrócę do takich płatków, bo dla mnie one też nic za, za dużej jakiejś, widzicie, mam przetestowane te trzy puchy.
Chyba że jakieś inne są lepsze. Dajcie znać w komentarzach. Czy któryś z tych mieliście, co sądzicie o tego typu formie ym, pielęgnacji okolicy pod okiem? Także tak, y, do płatków tego typu prawdopodobnie nie wrócę, aczkolwiek jak je skończyłam używać, to brakowało mi tego porannego rytuału. Ale to można powiedzieć, że to jest po prostu rytuał. Yy, mam jeszcze żele, takie jakby płynne płatki pod oczy, wiecie. To też sobie nałożę, czekam, potem mogę lekko wklepać, zdjąć wacikiem, przemyć, czy od razu serum i wmasować. Także no, no niekoniecznie, aczkolwiek nie powiem, że nie byłam zadowolona. Byłam. Tylko czy to takie efekty daje, jak wiecie, no żeby to tak zostało, nie? Yy, takie przyprasowane, no ale to jest niemożliwe. To jest niemożliwe po prostu. Dobrze, dziękuję serdecznie za oglądanie. Mam nadzieję, że nic mi nie wyleciało z tego koszyka, a jak wyleciało, to będzie w następnym denku. Dzięki serdeczne za oglądanie. Poproszę łapeczki pod filmem, subskrypcję kanału i włączenie dzwoneczków. I życzę Wam wszystkiego dobrego, co Was czeka. Do następnego. Hej, pa, pa!